No, witam serdecznie. To mój filmik. Co mogę powiedzieć? Powiem, że wielkim sukcesem jest to, że jestem na końcu trzeciego etapu. Dlaczego jest to wielki sukces? Bo zazwyczaj coś mnie nudzi i odpuszczam. Odpuszczam, bo, bo nie ma sensu, bo to, bo tamto, bo siamto, bo sramto. A tak naprawdę <laughs> teraz walczę sama z sobą, to nie jest walka, <laughs> to jest po prostu rozrywka. Czego się nauczyłam? Nauczyłam się każdego ranka dziękować za to, co mam, a nie lamentować czy żałować tego, czego nie mam. Jest to bardzo, bardzo wielki sukces. Staram się to przekazać też innym. Z czego jeszcze jestem zadowolona? <laughs> Z czytania książek, które dla mnie naprawdę są wielkim wyzwaniem. Staram się, <laughs> pomykam zawsze w ostatnim dniu, czasem w ostatnich minutach książki, ale idę dalej. Biegam, biegam tak jak ja chcę, biegam na moich zasadach. Jestem na krokomierzu, nie wstydzę się tego. Nie dlatego, że nie wyrabiam się z czasem. Dzisiaj zrobiłam swoim trzydzieści cztery minuty pięć kilometrów, ale jest to dla mnie bardziej bezpieczne, niestresujące i robię to, co chcę, bo chcę. Wyzwaniem dla mnie będą teraz wakacje, bo to, jak widzicie, mieszkam gdzie mieszkam. Sezon jest sezonem. piętnaście godzin dziennie pracy fizycznej niestety nie będzie mi pomagać, co nie zmienia zasad gry, nie? Myślę, że się spotkamy, bo czekam na wrzesień. Czekam na wrzesień z utęsknieniem. Na razie.